Dzień dobry Państwu, serdecznie witam w Centrum Edukacyjnym Polska, a także w Centrum Edukacyjnym Norwegia, bo właśnie ten krótki program chcemy poświęcić informacji, że pojawia się na razie na YouTubie, potem być może na innych platformach, kanał Centrum Edukacyjnego Norwegia, który będzie prowadzony przez naszego stałego współpracownika w Norwegii, Tomasza Łupinę. Witaj, Tomku, szczęść Boże i czołem Wielkiej Polsce.
Witaj, Rafale, szczęść Boże i czołem Wielkiej Polsce. Witam Państwa na nowym kanale.
No bo jak zawsze sprawy narodowe i katolickie są dla nas najważniejsze. Uważamy, że ponad tysiąc pięćdziesięcioletnia historia narodu i państwa polskiego no, pokazuje, że to są dwie nierozerwalne ze sobą treści i dwie nierozerwalne ze sobą e, rzeczywistości. Zresztą pisał o tym Roman Dmowski w swojej książce, takiej broszurze programowej z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego, Kościół, Naród i Państwo, że katolicyzm nie jest dodatkiem do polskości, katolicyzm stanowi w pewnym sensie istotę polskości. Zachęcam do zapoznania się także z tą, z tą broszurą. Proszę Państwa,
To jest często... Mów. Przepraszam, myślałem, że skończyłeś wątek, więc kontynuuj.
no to mów.
Znaczy, chciałem tutaj tak dodać do, do powiedzenia, że częsty błąd naszych patriotów albo ludzi, z którymi nam po drodze, to taki, że myślą, że będąc, wymyślą polskość na nowo, że my tu, panie, teraz się zbierzemy i, prawda, pominiemy te tysiąc lat, tysiąc pięćdziesiąt lat historii i sięgniemy do mitycznych początków i tam znajdziemy, wystrugamy sobie jakieś koło czy jakąś tam inny symbol i w ten sposób stworzymy nową, lepszą, oczyszczoną z naleciałości zachodnich Polskę. Otóż nie. Tak się nie da po prostu. No, coś wymyślą, coś stworzą, będzie to jakiś czas trwało, potem spotka to los taki jak do tej pory, więc my nie chcemy niczego wyna- wynajdować, chcemy po prostu sięgnąć do tego, co mamy najlepsze, czyli trzeba sięgnąć do tego, co mamy najlepsze, czyli święta i jedyna wiara katolicka, no plus doświadczenie tego tysiąca lat. Oczywiście, zakładając ten nowy kanał, dostosowujemy się do czasów współczesnych. Tak? Takie są teraz środki wyrazu. Rafał, twój kanał był tyle razy banowany, tyle razy był usuwany, że trzeba tworzyć nowe klony, ale nie tylko klony, ale i odgałęzienia. Musimy tworzyć po prostu rafę koralową Polski. Takie, takie jest moje.
Rafa Koralowa Polska.
Tak.
E, Okej. Powiedz mi, e, pod jakim e, adresem, pod jaką nazwą na razie na YouTubie, e, a może w przyszłości i na innych miejscach, ale pod jaką nazwą w tej chwili można szukać i znaleźć kanał Centrum Edukacyjnego Norwegia?
No tutaj nie będę, nie, nie ma co też być aż nadmiernie twórczy na samym początku, po prostu Centrum Edukacyjne Norwegia i tyle, żeby po prostu było łatwo zapamiętać.
Ja postaram się, żeby na naszych kanałach Centrum Edukacyjnego Polska, Centrum Edukacyjnego Brynica pojawiały się linki, pojawiły się linki. Wrzucę też linki do Twojego nowego kanału na Facebooku, czy na innych, że tak powiem, komunikatorach, na Telegramie. Myślę, że Ty też będziesz propagował to wśród swoich znajomych i będziemy się przyglądali, jak ten kanał się powoli rozwija. Ten pomysł, żeby tworzyć wokół Centrum Edukacyjnego Polska inne centra edukacyjne, no ma już kilka, kilka ładnych lat, natomiast powstało tych centrów łącznie sześć do tej pory, z czego jeden z tych kanałów, właśnie Brynica, ma swój, swój kanał na YouTubie, kanał, który ma na dzień dzisiejszy cztery tysiące sto subskrybentów i działa od prawie dwóch lat, czyli przez dwa lata cztery tysiące sto subskrybentów, to mniej więcej taki, taki wynik. Mam nadzieję, że ty za dwa lata może będziesz miał więcej niż cztery tysiące sto subskrybentów. Natomiast obiecuję, że, że po tym dzisiejszym filmie damy linki i ja będę jednym z pierwszych, którzy też jako subskrybent na twoim kanale się pojawią. Powiem tylko jedno, że myśmy, i to na przykład jest w niektórych naszych wydawnictwach, w niektórych naszych książkach, organizowaliśmy kilka centrów edukacyjnych w Polsce i powiem w ten sposób, tu na przykład widać spis tych centrów edukacyjnych. One, one powstały, pierwsze oczywiście było warszawskie Centrum Edukacyjne Powiśle, potem było Centrum Edukacyjne Bydgoszcz imienia generała Dowbor-Mośnickiego, bardzo wielka postać, potem było Centrum Edukacyjne Włocławek, Centrum Edukacyjne Sudety imienia świętego Maksymiliana Marii Kolbe, potem było Centrum Edukacyjne Pojezierze Brodnickie i wreszcie właśnie dwa lata temu Centrum Edukacyjne Brynica, które ma swój kanał na YouTubie. Nazwa kanału C E B, C E B, myślnik Centrum Edukacyjne Brynica. Bardzo polecam ten, ten kanał. Teraz od momentu, kiedy Państwo to zobaczą w internecie, proszę szukać, damy zresztą linki, Centrum Edukacyjne Norwegia. No nie wiem, czy, czy, czy jeszcze coś dodajemy, czy gwoli ogłoszenia to, co powinno być powiedziane, już zostało powiedziane.
Myślę, że nie ma co przedłużać, że to, co miało, zostało, miało być powiedziane, zostało powiedziane i co, do roboty, towarzysze.
Do roboty. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. To był wspólny program Centrum Edukacyjnego Polska nadającego z Polski oraz Centrum Edukacyjnego Norwegia nadającego z Norwegii. Ogłaszamy, że Centrum Edukacyjne Norwegia działa, natomiast rozpoczyna też swoją działalność w internecie. Jako pierwszy pojawia się kanał na YouTubie. Linki do tego kanału znajdą Państwo w opisie do tego filmu. Dziękuję bardzo, do widzenia, z Panem Bogiem.
Do widzenia, z Panem Bogiem.